Czy grabić liście w ogrodzie? To wszystko zależy. Zależy od tego, gdzie one są. Z trawy jak najbardziej. Trawa pod liściami gnije i w kolejnym sezonie nie rośnie nam tak ładnie, jakbyśmy chcieli. Natomiast warto takie liście zostawiać jako ściółkę bądź nawóz pod na przykład drzewka, to jabłonka, czy gdzieś na rabaty kwiatowe. Tam jak najbardziej te liście spełnią swoją podwójną rolę. Po pierwsze, będą nam te rośliny chroniły przed nadmiernym wychładzaniem i utratą wody, czyli w zimę przede wszystkim będą nam troszkę dogrzewały korzenie, jak również nie będzie nam ziemia tak się przesuszała, a w przypadku teraz bezśnieżnych zim jest to wskazane. No i będą stanowiły również, rozkładając się, naturalne źródło nawozu. Taka usypana kupka liści może być również siedliskiem dla jakichś zwierząt. Nie wiem, może tu jakieś myszy będą zimowały. Jeszcze raczej nie, ale myszy tak. Tyle, że na wiosnę, to chciałbym dodać jeszcze, uzupełnić, liście te stąd już potem to, co tam się nie rozłoży, a się nie wszystko rozłoży, wiadomo, usunę. A na razie na zimę pod tym drzewkiem zostawiam.